Hej siemano, witam was w Planszomaniaku, gdzie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o grze planszowej Rauha. Jest to gra od dwóch do pięciu osób, gdzie jako szamani będziemy tworzyć nasze krainy, w tym tworzeniu wspomogą nas boskie istoty, a to wszystko będzie obarczone zdobywaniem punktów energii życiowej. Te właśnie punkty będą świadczyły o tym, który z graczy wygra ostatecznie rozgrywkę. Zapraszam do recenzji. Jeżeli jesteś zainteresowany na zasady do gry Rauha, zapraszam do mojego materiału. Link w opisie. Skoro mam nadzieję, że wszyscy już znacie e, zasady, no to warto wspomnieć, jak to zwykle bywa w recenzjach, jak mi się podobała ta gra. Może pierwsza taka ocena plusów i minusów. Przede wszystkim z plusów można wymienić bardzo łatwy setup. Naprawdę rozłożenie tej planszówki zajmuje małą chwilę. Ostatnio zwracam na to uwagę, bo niektóre planszówki, no stwierdzam, że dłużej się je rozstawia niż faktycznie się gra. Czyli jak już rozstawimy, warto zagrać dwie trzy partie, bo rozkładanie trwa z pół godziny i potem rozgrywka czterdzieści, to właściwie no tak średnio się opłaca. No ale dobra, mniejsza. Tu jest bardzo prosty, szybki setup. Jeszcze jak to dobrze podzielimy w woreczki strunowe, to naprawdę tylko wyciągamy, gramy. Super. Mi się to jak najbardziej podoba. Przechodząc do kolejnego plusa, no to oczywiście mamy dowolność yy, obrania strategii. Naprawdę ograniczają nas jedynie karty, które dociągniemy, ale czy ja wiem, czy to jest jakiś wielki problem? Myślę, że nie. Możemy dobrać, naprawdę możemy pójść na przykład, że chcemy mieć największą ilość wody, wtedy zdobywamy duże ilości punktów pod koniec, pod koniec danej rundy, czyli na, po trzech turach. Mamy również możliwość pójścia w stronę bardzo dużych kombinacji, czyli dużo zarodników, dużo symboli na przykład zwierząt lotnych, morskich, lądowych. Naprawdę tutaj mamy dowolność wyboru strategii. Gra naprawdę potrafi z... namącić w głowie, naprawdę przegrzać procesory i... A do wyboru mamy naprawdę kilka kart. Często może się zdarzyć, że nie będziemy mogli nic z tego wybrać. To może się okazać problematyczne i ostatecznie zdobędziemy mało punktów. Jeżeli drugie, drugi gracz gdzieś na początku da sobie jakieś założenia i potem w późniejszych turach również będzie dociągał takie karty, no to jest pozamiatane. Naprawdę można wyrobić spore, spore wyniki, nawet ponad dwieście punktów, więc tutaj kombinacje, jeszcze jak od początku fajnie siadają karty, to, to można ładnie polecieć. Samą mechanikę rozgrywki również ocenię pozytywnie.
Nie widzę tu jakichś większych mankamentów. Oczywiście zagrywamy karty, zagrywamy kolumnę, czy tam też boskie istoty, jeżeli mamy w danej turze zdobyte, czy, czy właśnie pod koniec. Tutaj nie widzę jakichś większych mankamentów. Jest to fajnie, dobrze wykonane. Tak samo możemy te ważniejsze karty aktywować, jak zagramy zarodniki. Mamy specjalną kartę zarodników, gdzie płacąc jakiś tam koszt, możemy zagrać zarodnik na którąś z kart. Jest to przydatne, jak najbardziej. Jeszcze jak wejdzie kombinacja, że dostajemy tyle energii życiowej, ile mamy zarodników, czyli maksymalnie dziewięć możemy ich mieć, no to w ogóle ta karta jest boska. Czyli jeżeli dobrze pokombinujemy, z niektórych kart będziemy mogli skorzystać naprawdę dużą ilość razy. Zarodniki właśnie między, między rundami aktywujemy, więc tam możemy zdobyć punkty. Dodatkowo jak przechodzimy przez daną kolumnę, to również możemy zdobyć te punkty. Trzeba naprawdę dobrze tam wszystko kontrolować, żeby nie tracić możliwości. Niektóre karty wymagają opłacenia, na przykład, nie wiem, trzech kryształów, żeby zdobyć sześć, sześć punktów energii życiowej. No, może z tym bywać trudno, no ale jeżeli dobrze sobie poradzimy, w jakiś sposób dobrze zagramy, to naprawdę fajne liczby można osiągnąć w tej grze. Gra można by było na pierwszy rzut oka spodziewać się, że patrzysz tylko w swoją planszę. Natomiast trzeba patrzeć też na planszę przeciwnika, które karty na przykład mu zablokować, wziąć do siebie i na przykład je odrzucić. No i właśnie to chciałem tutaj wcześniej powiedzieć. Ehm, mamy karty, dobieramy kartę na samym początku, możemy ją odrzucić i wtedy albo bierzemy cztery kryształy, jeżeli potrzebujemy coś opłacić, wiemy, że jakaś fajna karta może być, być w kartach, które dostaniemy. Albo możemy odrzucić i zagrać zarodnik na własną planszę. Czyli bez opłacania, po prostu nie, nie wciskamy żadnej karty na planszę, zagrywamy zarodnik, no i on będzie działał między rundami. Każdy z graczy również musi kontrolować ilości wody, kropelek wody, jaką posiadają przeciwnicy, ponieważ przeciwnik, czy tam gracz z największą ilością porównuje się zawsze do tego z najmniejszą ilością. Czyli jeżeli ktoś ma zero, ktoś ma sześć, no to dostanie piętnaście punktów, bo pięć plus to, to za, zawsze pod koniec y, rundy, czy to znaczy pomiędzy rundami, dostajemy piętnaście punktów. Nie wydaje się to sporo. Ogólnie, jeżeli ktoś od samego początku, no to zgarnie sześćdziesiąt punktów, jeżeli od początku ma największą ilość wody i zawsze to zgarnia, no to, to sześćdziesiąt punktów robi robotę. Nie uważacie? Jeszcze z takich plusów, które zauważyłem, no to te boskie istoty. Jeżeli ktoś zagra kolumnę rząd, no to bierze boską istotę, w danej turze wykonuje oczywiście ten, działanie tej boskiej istoty, a następnie ktoś z przeciwników może również ułożyć taki sam rząd, na przykład, nie wiem, zielon, zielonych drzewek, no i wtedy właśnie odbiera tę boską istotę, zabiera ją i również wykonuje daną akcję. Te boskie istoty cały czas mogą między nami się mieszać, przemieszczać i za każdym razem jak mamy boską, zaprosimy boską istotę, pod koniec tury możemy z niej skorzystać. Oczywiście między rundami również są pożyteczne, też można z nich korzystać. Trochę ubolewam na tym, że nie można ich wykorzystać, jeżeli ktoś ich nie zabierze, to jedynie między rundami można gdzieś tam z ich specjalnych zdolności no, skorzystać po prostu. Podczas nagrywania zapomniałem jeszcze wspomnieć o dwóch plusach. Jednym z nich jest na pewno to, że rozgrywka dwuosobowa jest dobrze zbalansowana. Nie widzę tutaj żadnych mankamentów typu, że coś, coś tracimy z rozgrywki albo, albo coś jest za mocno przesadzone. Tutaj jak najbardziej ta gra spełnia warunki gry dwuosobowej, czyli jest to pełnoprawna gra od dwóch do pięciu graczy, nie ma żadnych ograniczeń, żadnych, żadnych dodatkowych zasad. No i ostatnim plusem, który, o którym chciałbym jeszcze wspomnieć, o którym zapomniałem w materiale, jest taki błahy plusik typu mamy, mamy zasady, skrót zasad na osobnej kartce, gdzie nowi gracze, którzy jeszcze nie grali w tę grę i chcielibyśmy z nimi zagrać, mogą, mogą sobie zobaczyć, co należy wykonać albo co oznaczają dane skróty, nie muszą się nas pytać. Jest to dla mnie zawsze mały plusik, zawsze takie skróty zasad są dla mnie przydatne. Z minusów, jakie zauważyłem, to w sumie ta forma draftu. Tak jak powinniście wiedzieć, bierzemy cztery karty, wybieramy jedną, odkładamy, w następnej turze bierzemy trzy karty z, z drugiego stosu, również odkładamy, w trzeciej rundzie z tego pierwszego stosu znowu bierzemy. Puh, co ja mogę powiedzieć o tym? Przez trzy tury, czyli przez dokładnie jedną rundę, możemy nie mieć totalnie żadnych ciekawych kart, albo będą tak różne, że nie jesteśmy w stanie gdzieś zagrać, żeby nam to pasowało. Oczywiście mamy wyjście. Możemy zagrać zarodnik, albo możemy zagrać, yy, no, odrzucić kartę i mieć zarodnik, albo odrzucić kartę i dostać cztery kryształy, żeby je potem gdzieś wykorzystać na jakieś mocniejsze karty.
No właśnie, no niektóre karty wymagają kosztu i z... raz mi się zdarzyła rozgrywka, że z jednej strony były karty o koszcie cztery sześć, gdzie każde z, każdy z nas miał może dwa kryształy, trzy kryształy. No ja wiem, to może być problem z, po prostu z zarządzaniem kryształami, czy tam no, ogólnie takim za- zarządzaniem na, na, na planszy. Natomiast no, to się wiązało z tym, że trzeba było usuwać kartę, dobierać cztery, czy tam te zarodniki zagrywać. Myślę o jednej rzeczy, która może by jak w jakiś sposób wgrała się, to jeszcze jedna opcja. Czyli jak odrzucamy kartę, to bierzemy losową z, z góry. Po prostu ze stosu pierwszej ery bierzemy losową. No i właśnie, pytanie co dalej? Czy znowu byśmy mogli odrzucić i na przykład dobrać zarodnik, ewentualnie kryształy? Czy w tym przypadku byśmy musieli zagrać na planszę? To są takie, takie moje e, drobne przemyślenia, jakby można było ten dyskomfort z tymi kartami e, rozwiązać. Natomiast nie testowałem takiej możliwości, nie wiem, czy miałaby jakikolwiek sens. Dajcie znać, czy chcielibyście się dowiedzieć. Mogę zagrać takie rozgrywki, zobaczyć. Może to będzie jakiś taki e, home rules, jak to mówią. E, może się sprawdzi. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. No i ogólnie ta gra nie ma jakoś dużo minusów. E, bardzo przyjemnie mi się w nią gra. E, Może to nie będzie... Dobra, ja podam jeszcze jeden minus, yy, który mnie naprawdę denerwuje, bo widzicie, mam taką nawet już sporą kolekcję gier planszowych yy, i denerwuje mnie brak wykorzystania miejsca w pudełku. Jeżeli chodzi o Rauhę, ta gra mogłaby być połową tego pudełka. Yy, Może jak otworzę, to widzicie od razu instrukcję na samej górze, ale ja, żeby wypełnić, gra zajmuje tyle miejsca. Jak widzicie, malutko, jak to wszystko poukładam.
Druga połowa jest wypełniona wypraskami, żeby to po prostu nie latało po całym pudełku, żeby to się nie przewracało. Yy, czyli jak widzicie, tutaj chyba dobrze widać, tyle mniej więcej przestrzeni potrzeba na tę grę, a tyle jest zmarnowane. Nienawidzę tego w grach planszowych. Również napiszcie komentarz, czy też, yy, też wkurzacie się na takie rozwiązania producentów, yy, czy tam wydaw- producentów wydawnictw, no mniejsza, ra- raczej producentów, bo wydawnictwo jedynie tłumaczy i, i bierze, bierze grę na rynek. Czyli oni tutaj z wielkością pudełka nie mają nic do, do gadania. Ale no coś takiego no denerwuje mnie po prostu. Daj, dajcie znać, jestem ciekaw waszych opinii. A na dzień dzisiejszy chciałbym podsumować tę grę. Rozgrywka w Rauhę jest naprawdę przyjemna, jest taktyczna, strategiczna, jakby to na, jakby tego nie nazwać, jest naprawdę wymagająca. Jeszcze zależy, z jakimi przeciwnikami się zmierzymy. Jeżeli ktoś potrafi z tego wyciągnąć dobre punktacje, jeszcze mu pykną karty, jakie, jakie dobierze, tu można zdziałać naprawdę wielkie cuda. Nasze przetworniki w mózgach mogą naprawdę płonąć, a ja już więcej nie chcę nic dodawać. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę. Oczywiście subskrypcję, chyba tu gdzieś będzie, jeżeli się świeci na czerwono oczywiście. No i jak jesteś nowy, to pamiętaj, że co dwa tygodnie zawsze mamy recenzję na tym kanale. Zapraszam również na poprzednie, mam nadzieję, że również Ci się spodobają. A ja na teraz bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w następnych. Cześć!